Kombucha jest napojem probiotycznym, jest to inaczej grzybek herbaciany albo grzybek japoński. Możemy ją pić latem szczególnie, gdy jest gorąco, tak jak orężadę. Jest taka bardzo orzeźwiająca i trochę gazowana. Naprawdę warto jest sobie przyrządzić swoją własną, a nie kupować w sklepach. A robi się to naprawdę niesamowicie łatwo, ale potrzebujemy dostać od kogoś starter, czyli takiego grzybka. Ponieważ gdy robimy regularnie, ten grzybek się odradza i za każdym razem powstaje nowy, taki nowy jakby placuszek. I ja właśnie przechowuję tutaj te, które mi zostały i zawsze, jest, zawsze mam świeży jeden nowy, który jakby mi produkuje nową kombuczę. Natomiast te pozostałe przechowuję w słoiku i chętnie się z nimi dzielę i je rozdaję znajomym na przykład. Więc jeżeli macie kogoś, kto, znacie kogoś, kto robi, niech się z Wami podzieli grzybkiem, to nie jest żaden problem. Gdy już mamy grzybek i mamy dwie szklanki kombuczy, to będzie nasz starter. Potrzebujemy herbaty, kilka torebek herbat dobrej jakości najlepiej, albo dwie, trzy łyżeczki sypkiej herbaty. Zaparzamy herbatę w litrze wody i to może być pięć sześć torebek, albo dwie, trzy łyżki sypanej herbaty. Z czasem dojdziecie do tego, jaki Wam smak odpowiada, czy chcecie, żeby to było trochę mocniejsze i jaką herbatę dodać. Możemy dodać czarną herbatę, zieloną, czerwoną, możemy dodać każdą herbatę, jaką chcemy, możemy je mieszać, trochę czarnej, trochę zielonej. Ja dodawałam różne i one różnie smakują i musicie sobie znaleźć taki, który Wam najbardziej będzie odpowiadać, smak, który Wam będzie odpowiadać. Zaparzamy te herbaty i dodajemy później, gdy woda jest jeszcze ciepła, szklankę cukru. Różnego, różnie ludzie dodają, niektórzy biały cukier, niektórzy brązowy, trzcinowy. Ten grzybek będzie ten cukier, będzie się żywił tym cukrem, więc ten cukier tutaj jest akurat konieczny. Ten cukier będzie zjedzony, więc w zależności od tego, jak długo będziecie trzymać później kombuczę, tego cukru będzie coraz mniej. Więc niektórzy, którzy lubią bardziej na przykład słodkie, to do, trzymają około tygodnia, a ja na przykład lubię bardziej kwaskowate i trzymam prawie dwa tygodnie i wtedy już tego cukru tam prawie nie ma. Do tego dolewamy, yy, dolewamy tę herbatę do tego grzybka, do tego naszego startera, do tego grzybka i tej gotowej kombuczy i dolewamy jeszcze trzy litry przegotowanej wody, przegotowanej i przestudzonej. Zostawiamy tak pod przykryciem, w ogóle w bardzo czystych, wyparzonych pojemnikach. Nie dotykamy niczego z metalem, czyli nie możemy tutaj żadną łyżką mieszać, układać. Najlepiej to zostawiamy, przykrywamy gazą i zostawiamy na tydzień. Po tygodniu próbujemy, jeżeli ten smak nam odpowiada, to możemy przelewać już do słoików. A zostawiamy znowu grzybek. Z tego grzybka wyrośnie kolejny. Rozłączamy je, matkę, czyli ten stary grzybek sobie chowamy, przechowujemy na przykład w lodówce, a na tym nowym będziemy robić kolejną porcję. Zostawiamy z tej porcji, która jest świeża, zostawiamy sobie znowu dwie szklanki tej kombuczy, zostawiamy tego nowego grzybka i zalewamy znowu herbatą przestudzoną słodką i wodą przegotowaną. I tak powtarzamy ten proces tak długo, jak tylko mamy ochotę. Ko- możemy te grzybki przechowywać dosyć długo w lodówce, więc jeżeli mamy, ma, chcemy sobie zrobić przerwę i przez jakiś czas nie robić kombuczy, nie pić, to sobie je chowamy do lodówki w słoiku i nie ma problemu. One dosyć długo to są fermentowane produkty, tak jak inne, możemy przechowywać naprawdę dos- długo w chłodnym miejscu, czyli w lodówce najlepiej tutaj. Słuchajcie, to wszystko. Taką kombuczę, jeszcze co dalej możemy zrobić? Taką kombuczę możemy doprawiać do smaku. Możemy dodać do niej na przykład wyciśnięty sok z imbiru i doprawić, nie wiem, miodem albo syropem klonowym jeszcze dosłodzić. Ja uwielbiam dodając sok z cytryny i czasami lekko posłodzony, jeżeli chcę, żeby była bardziej słodka, albo jeżeli chcę, żeby była kwaskowa, to tylko dodaję właśnie sok z cytryny albo sok z imbirem. Robiłam też różne mikstury, na przykład miksowane jagody i dolewałam, miksowane, tylko to przez sitko dobrze jest później przecedzić, żeby nie latały tam farfosle. W takiej buteleczce później, którą doprawimy już, zostawiamy ją jeszcze dwa trzy dni na zewnątrz, a nawet cztery. Jeżeli ją mocno zakręcimy, to ona będzie puszczała gaz i później ten, ten napój będzie taki bardziej, bardziej gazowany. Yy, Możecie sobie po prostu przetestować, kiedy, jak Wam to najbardziej smakuje, to już po, po jakimś czasie dojdziecie naprawdę do wprawy. W takiej buteleczce zawsze mi tutaj z tych wszystkich farfosli też powstaje malutki grzybek, którego na przykład niektórzy nie znoszą jeść i wypijać, bo możemy go zjeść, ale możemy go wyrzucić albo e, po prostu odłożyć gdzieś dalej do, jakby, i dołożyć sobie do następnej porcji mm, tej kombuczy świeżej. Doprawiajcie jak chcecie, eksperymentujcie z różnymi herbatami, z różnymi dodatkami. Naprawdę jest to wspaniały, pyszny napój, jest dużo radości przy robieniu tego, a mm, jest to swoje własne, wiemy, że jest robione czysto, że nie ma tam niczego, żadnych składników, których nie chcemy, nie lubimy i naprawdę jest to dużo radości, a przede wszystkim jest to też tańsze. Jest to dużo tańsze niż kombucza kupowana w sklepie, a latem, gdy jest gorąco, jest to naprawdę fantastyczna orężada. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłego, pięknego dnia i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć, pa pa!